Piąty konkurs dowiódł w praktyce, że może być tyle wartościowych, pięknych i nowych propozycji grania utworów Fryderyka Chopina, ile jest różnych narodów, odrębnych kultur i temperamentów. Francuzi ze Estrady Warszawskiej prezentowali Chopina po parysku salonowego, eleganckiego, Rosjanie sentymentalnego, podczas gdy Polacy chcieli w tych dziełach doszukać się równowagi między emocją a formą. Intelektualnie zaś podchodzący do spuścizny po romantycznym kompozytorze młodzi pianiści z U S A, z powierzchni powłoki brzmienia dobywali nieprzeczuwane wcześniej elementy polifonii, a całe kompozycje ujmowali w nowe jak gdyby kształty architektoniczne. Malini Peris z Cejlonu grała walce w tempie i z żarem takim, jakby to były tańce kreolskie. Kandydatki japońskie wyśpiewywały kantyleny nokturnów z delikatnością słowików ukrytych w gałęziach jabłoni kwitnących japońską wiosną. Najbardziej zaś było zdumiewające, że Nagrodę Radiofonii Polskiej za najlepsze, czyli najrdzenniejsze polskie wykonanie mazurków zdobył Chińczyk Fu Tsung. Jednym słowem, dzięki konkursom warszawskim Fryderyk Chopin z kompozytora polskiego stał się kompozytorem światowym o tylu obliczach, ile narodów tej ziemi, bliskim na różny sposób, ale wszystkim ludziom. W ten sposób o piątym konkursie rozgrywanym w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku pisał Jerzy Waldorff we wznowionej właśnie książce Wielka Gra. I dzisiaj przeżywamy te same emocje, bowiem w murach Filharmonii Narodowej w Warszawie odbywają się właśnie przesłuchania pierwszego etapu osiemnastego już konkursu Chopinowskiego. My z przyjemnością i wielkim szacunkiem i miłowaniem dla talentów młodych pianistów obserwujemy ich poczynania na warszawskiej scenie. Szczególną uwagą obdarzamy reprezentantów Polski, bowiem nasza kancelaria Sołtysiński Kawecki Szlęzak ufundowała nagrodę pozaregulaminową dla najwyżej ocenionego artysty reprezentującego Polskę. Życzymy Państwu miłych wrażeń.